Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Cooking Fever. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. No, mm, idziemy do kalendarza adwentowego. Dzisiaj dzień który? jedenasty już, widzowie. jedenastego grudnia. Tutaj mam jedenastkę. No wreszcie inny cukierek niż zwykle. O, tutaj była jedenastka. A cukierek to jest Angel's Kiss. O, inny. Teraz go nie będę jadł jeszcze, dopiero co zjem później. Więc no. Dobra, czy mam coś? Nic nie mam do odebrania raczej. To lecimy. Ulepszenia kuchni. Graj. Tutaj poziomy. Aha, osiemnasty jeszcze sobie muszę polepszyć. I tyle. No dobra. <clears throat> Frytki podgrzewamy. Trzy, raz, dwa. O, dobrze, chce pan frytki. Babeczka. Fryteczka. Koleczka, hot dog z, ham z ketchupem. Ok, hamburger i z pomidorem i sałatą. Koleczka, koleczka. Okej. Proszę frytki. I proszę babeczki. Hot dog z ketchupem. I jeszcze raz hot dog. Dobra. Dwie kole. Proszę. O, bym się zagapił. Proszę hot dog. Dobra, nawet sprawnie mi to idzie jak na razie. Hot dog z ketchupem. Dobra, hamburger z pomidorem. I babeczka, i fryteczka, i fryteczka, proszę. Hot dog i koleczka. Podgrzewamy i to będzie chyba już ostatni, ostatni klienci nasi, moi.
Dobra, tylko czekamy. No. Hamburger, babeczka, fryteczka, koleczka, koleczka, koleczka. Proszę. Proszę kole. No i dobra. Obsłużeni szesnaście, straceni zero, poziom osiemnasty, trzy gwiazdki ukończony. Dobra. Teraz lecimy na poziom dwudziesty pierwszy wreszcie, bo tutaj no jeszcze już mi niewiele zostało i coś odblokuję. Cooking Fever. Twój cel trzysta siedemdziesiąt pięć. No to dobra. Okej. Tutaj. Babeczka. Fryteczka, proszę. Hot dog, hamburger. Ja już mi to miesza trochę. O, czyżby miał mieć pierwszego straconego? Nie może być tak. Proszę, od razu podgrzewam pani, żebym zdążył. Trzy kole. No, ma pani. Trzy kole, trzy kole. Babeczka. Oh my god, mi się już zaczynacie mieszać, klienci. Troszkę, no i jeszcze pani z hot dogiem. Proszę. Teraz podgrzewamy w takim razie. Proszę kole. Hot dog z ketchupem i hot dog bez ketchupu. Fryteczki, łohoho, babeczki. Hop. No. Fryteczki, fryteczki, dobra. Hamburger, sałata i koleczka. Hamburger, hot dog, cola. Fryteczki, babeczki, koleczki. No widzowie, byście by to ogarnęli. No trzeba, trzeba. Fryteczki, fryteczki. Hot dog. I proszę.
Coś jeszcze? Chce coś zjeść? No. Trzy fryteczki chcecie. Oho, ho, znaczy chce pani. O, dobra. Dobra. Skoro tak sobie pani zażyczyła. No, nie stracałem żadnego klienta. Poziom dwudziesty pierwszy ukończony. Obsłużeni siedemnaście klientów, widzowie. Dobrze, sprawnie mi to idzie. To nie jest film sponsorowany, jakby co. Dobra. <clears throat> A i ta reklama, reklama, tradycyjnie. Muszę poczekać, aż cała minie. Dobra. Minęła. I poziom dwudziesty drugi. Twój cel trzysta osiemdziesiąt, no za niedługo mi się babeczki skończą, więc trzeba będzie wtedy jakoś dokupić. O, trzy fryteczki o, na sam start szybciej mi się podgrzewają. Więc fajnie. Pomidor, sałata. Babeczka jeszcze jedna mi została. No co wy się tak na te frytki uparliście teraz? Hot dog z ketchupem. Teraz będę miał niestety straconego. Kurde. Pierwszy stracony, w ostatniej chwili da-, chciałem mu dać, ale nie zdążyłem. Dwie kole, babeczki, koniec. Pomidor, proszę. Pomidor. To też jest, widzowie, na spostrzegawczość ta gra. Więc no. Oj, nie, nie. Poczekaj, poczekaj chwilę. Aż kurde. Hamburger, proszę. Oh my god, nagle na te wszystkie frytki. Oho, ho. No nie mam niestety babeczek, a na razie nie będę dodawał, żebym klientów nie stracił. Podgrzewać szybciej, Sprintos. Go, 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 go. Mm. Dobra, nie jest raczej chyba najgorzej. Ale no. Dobra, pomidor, sałata, trzy kole. A, bez mięsa chciałem mi dać hamburgera. Okej, no bo tutaj jest presja, widzowie, to też dlatego. Okej.
<clears throat> I hot dog. Masz. Trzy kole. Znaczy te babeczki, widzowie, można dodać, no ale nie będę tracił czasu. Dobra, poziom dwudziesty drugi ukończony z dwoma gwiazdkami niestety, bo straceni trzy klientów aż ma, miałem. O, ale obsłużeni czternaście, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. No, w następnym filmie będę polepszał ten poziom dwudziesty drugi. No to co, widzimy się jutro już, jak wrócę, więc hej i hej.